I właśnie o to chodzi, ladies and gentlemen. I właśnie o to chodzi. Wtorek, dwunastego listopad. A ja jestem na siodełku na rowerze. A jak? Zapomniałbym jeszcze jedno. dziewiąta trzydzieści pięć teraz. Ale, ale. Stała rundka. A co dalej? Za chwilę powiem. Marzycie albo marzysz o ultrakilometrach? Come on! To z kanapy tego nie zrobisz. Nie. Masz ciężką pracę i właśnie o to chodzi. Ciężko ci wstać, żeby cokolwiek zrobić i właśnie o to chodzi. Właśnie takie warunki są, właśnie takie warunki są sprzyjające. Właśnie takie warunki spowodują, że zostaniesz mistrzem albo mistrzynią. I właśnie o to wszystko chodzi, moi drodzy, ladies and gentlemen. I właśnie o to chodzi. Wykorzystujcie to, bo jeżeli macie ciężką pracę i ogólnie jest, jesteście zmęczeni yy, ogólno swoją, swoim życiem zawodowym, to właśnie o to chodzi. Nie marzycie o tych ultrakilometrach. I to jest właśnie dobre, to właśnie o to chodzi. Właśnie w tym momencie możecie to wykorzystać i prze, przeprawić to wszystko na plus, a nie na minus. Że da się, bo wtedy na ultrakilometrach nie ma lekko. Nie, też się zaczynają takie ekscesy, że kurczę, boli kark, boli lędźwiowy, bolą ręce, yy, to ćmok jakiś bierze spanie, jak się jedzie już długo. Come on, no właśnie, no to teraz po ciężkiej robocie wsiadasz, śniadanko, obiad czy kolacja, o której byś nie kończył i go! Nawet na te parę kilometrów. To nie, że ultrakilometry robimy, że trenujemy na ultrakilometry ultrakilometrami. Nie. Nie. A ja jestem w Pampsi. Jestem po nocce. Zanim zasnąłem, to się zrobiła gdzieś piąta rano. O, o, a już, a już o ósmej trzydzieści czy ósmej czterdzieści byłem po śniadaniu. Płatki owsiane pomieszane z jakimiś rodzynkami, z tym te takie miksy tu są w sklepach. Do tego cytryną to zalane, troszeczkę z trzy cztery plasterki por wkroiłem, bo jakoś tak ostatnio bardzo polubiłem por. I co? I nawet kawy nie piłem, dlatego że kawę piłem w tym. A, i jeszcze magnez sobie wziąłem z witaminą B sześć. No, czasami się tak wspomagam takim magnezikiem. Tak. No, a ze sobą wziąłem daktyle. A jak? Właśnie wszystko o to chodzi, żeby, jeżeli marzymy o czymś, żeby dążyć do celu. Pomimo tego, że jakieś są cięższe warunki, cięższa praca i tak dalej. No bo przecież właśnie to nam może sprzyjać. To nas zbuduje. Tylko trzeba chcieć. A ja? Ja chcę bardzo.
Dlatego jadę. Ale, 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 ale! Chodzi o to, że jak wracamy właśnie z tego naszego intensywnego życia, to musimy nauczyć się nie odpoczywać siedząc w domu i wtrężalając ten syf, który nam serwuje świat, tylko nauczyć się odpoczywać podczas jazdy, nauczyć się odpoczywać podczas wysiłku. I wtedy właśnie będziemy robili, na przykład jeżeli chodzi o turystykę rowerową, ultra kilometry. A jak? Także mniej na kanapie, więcej na rowerze. Nie chodzi o prędkości, chodzi o treningi wysiedzeniowe. Serio. No tak. dwadzieścia cztery H. Śpisz, myślisz o rowerze. Wstajesz, myślisz o rowerze. Jedziesz, wiadomo, myślisz o rowerze. Pracujesz, myślisz o rowerze i o trasie. dwadzieścia cztery H. A jak? I wtedy zdobywasz sukces. No tak. A z trasy to jeżeli chodzi o temperaturkę dzisiaj pięć przecinek trzy teraz na plusie. jedenasta około piętnaście, jedenasta piętnaście. I ja sobie mknę. No tak. Więc jak marzysz, to bądź jak truck, silver truck. A jak? I ciao.